Tak, propozycja, żeby zaśpiewać. Jesteśmy pod tą synagogą, gdzie Paweł, gdzie Paweł był w Berei. I za godzinkę tu jest, to będzie otwarte, bo to jest też muzeum dzisiaj. Spotkaliśmy grupę Amerykanów z Michigan, ze stanu, nie pamiętam nazwy miasteczka, ale bardzo sympatyczni chrześcijanie. Zrobili nam zdjęcia, pogadaliśmy, poopowiadaliśmy. Też podróżują co roku, chcieli być w Izraelu, ale skasowane są loty obecnie, więc czekają na dogodny moment. Chyba mają plan za rok w maju też zrobić Izrael. Także my się tu gdzieś pokręcimy, zejdziemy nad rzeczkę, bo to jest taka urokliwa rzeczka, schodzi się po schodach dosłownie. I ona szumi, ale jest, widziałem z góry, że jest fajna, czysta woda. Zejdziemy tam. Właśnie nad taką rzekę pewnie poszedł Paweł Filipi, gdzie spotkał Lidię. Eee, bardzo taka ciasna tutaj jest zabudowa, ale to też grecka, no i ta synagoga tu pomiędzy budynkami. Na końcu jest hotelik, to się nazywa House by the River, Luxury Villa. Villa. O, tam widocznie jest to jakiś taki hotel, guest house, nie wiem. Jest telefon, to jest generalnie zamknięte, więc nie wchodzimy. O, Marek z Lidią nagrywają sobie, mówią coś, pozdrowienia. Nie będę im przeszkadzał.